Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani, kolejny wieczór naszego życia. Chcemy przyjąć słowo, z nim położyć się spać, by ono stało się także dla nas słowem porannym. Niech więc nas przygotuje i do tego odpoczynku, i do całego dnia, który przed nami. Niech będzie lampą u naszych stóp, w naszym sercu. Rozpocznijmy od modlitwy psalmem sto czternastym w przekładzie poetyckim Nan Merrill. Kilka wersetów z tego psalmu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdźcie wy wszyscy, którzy zboczyliście daleko od szlaku, którzy odłączyliście się od miłości. Uczta jest przygotowana dla was w ukrytej izdebce serca. Tam znajdziecie drogę do domu i zawsze serdeczne powitanie. Zaprzyjaźnij się ze wszystkim, co jest w tobie. Odkryj święty ołtarz w swoim sercu. Wtedy obfite błogosławieństwa wejdą w twój dom, a ty powitasz boskiego gościa, który zawsze jest z tobą. Nigdy nie jesteś sam. Z Ewangelii według świętego Mateusza Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie rozświetlone. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, Jakże wielka to ciemność. Drodzy, podzielę się tym, co usłyszałem w dwóch sentencjach Jezusa. Dwie sentencje mądrościowe o moim sercu. W tym, co mówi Jezus, najbardziej słyszę słowo serce. Zadbaj o swoje serce. Najpierw pierwsza mądrość, pierwsza rada ukryta w pierwszej sentencji. Nie gromadź sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczy i gdzie kradnący włamują się i kradną. Tak jest w surowym tłumaczeniu. I chciałbym od razu dialog z Jezusem podjąć. Jak to, Jezu? Przecież żyję na tej ziemi. Trzeba zadbać o siebie. Moje serce bije na tej ziemi. Tak je stworzyłeś, że lgnie do tego, co jest Twoim dziełem stworzenia. Kiedy jestem w górach i podziwiam piękne widoki Twojego stworzenia, moje serce od razu mocniej bije. Kiedy spotykam ludzi, których kocham, moje serce od razu mocniej bije. Kiedy także patrzę na to, co mnie karmi materialnie, moje serce się cieszy. Cieszy się, kiedy mogę gromadzić to, co mi zapewnia ziemi na tej ziemi, zapewnia życie, bezpieczeństwo na tej ziemi. Cieszy się moje serce, kiedy mogę zjeść smaczny posiłek. Pamiętam moje lata dzieciństwa. Kochałem słoneczne poranki i zawsze smaczne śniadanie, które przygotowywała mała, mama. Nawet mówiło się w domu, serce rośnie.
Było prosto, zwyczajnie, nawet ubogo, ale serce rosło, kiedy mama przygotowała posiłek. Albo kiedy byliśmy razem w niedzielę przy stole. Albo kiedy mogłem korzystać z jakiejś rozrywki, którą kocham. Nawet wtedy, kiedy w telewizji był program, który lubiłem. Wiem, że serce czekało. Powiedz mi, Jezu, o co chodzi w tej Twojej sentencji mądrościowej? I usłyszałem słowo nie gromadźcie. Poszedłem, poszedłem do źródła tego słowa. Thesaurizo. Oznacza także przechowywać, rezerwować, zabezpieczać. Skoro powiedziałem przed chwilą, że, że to wszystko mam od Ciebie, a wierzę, że tak jest, to po co przechowywać w sercu, skoro codziennie dajesz, Pan i we śnie daje swym umiłowanym? Po co wiązać się z, w sercu z czymś, co jutro także od Ciebie otrzymam na nowo, świeży pokarm? Twoje dary są zawsze nowe. Kochasz tę ziemię, bo przecież ją stworzyłeś. Stworzyłeś ją dla mnie, dla moich bliskich i dalekich. I chcesz, bym korzystał z tej ziemi. I serce tak stworzyłeś, by cieszyło się tą ziemią. Ale słyszę znowu, nie gromadź, nie zabezpieczaj się, bo kiedy serce, przyznam, zaczyna być zniewolone nawet Twoimi darami, wtedy dzieje się niedobrze. Zaczynam kochać bardziej dary niż dawcę darów. Zaczynam bardziej kochać to, co otrzymuję, niż tego, który mi to dał. I wtedy dzieje się bardzo niedobrze, muszę przyznać. Kiedy zaczynam ubóstwiać to, co na tej ziemi. Prędzej czy później mnie rozczaruje, bo nie jest Bogiem. Nawet ta przyroda cudowna, którą kocham, zawsze dobrze czuję się w naturze, nie jest Bogiem. Jest stworzona przez Boga.
Nawet moi rodzice, mój zmarły już tata, moja mama żyjąca, którą kocham, nie jest Bogiem. Moje rodzeństwo, przyjaciele, moja wspólnota, moje zgromadzenie, które bardzo kocham, nie jest Bogiem. Ani to miejsce, w którym teraz posługuję, Dom Słowa, nie jest Bogiem. Ty jesteś Bogiem. Jak długo nie gromadzę, ale przyjmuję, od Ciebie przyjmuję, wierząc za każdym razem, że jutro znowu przyjmę, bo Ty jesteś dobrym Ojcem. Ty jesteś dobrym bratem, Jezu Chryste. Ty jesteś tym, który mi obiecał Ducha Świętego, który mi posyła dary nieustannie. A więc zaczynam rozumieć, nie zabezpieczaj się. To nie służy życiu. Kiedy zabezpieczasz się niedługi krok, niedaleko do zniewolenia, a kiedy gubię wolność, życie przestaje smakować, przestaje cieszyć to, co otrzymuję, przestaje kontemplować, zadziwiać się, a zaczynam jedynie konsumować, gromadzić. Mogę stać się egoistyczny, zamknięty, niewrażliwy na wszystkich innych i na wszystko, coś stworzył. Nie chcę gromadzić. Nie chcę zgromadzić na ziemi, ale chcę żyć wolny na ziemi. Niech serce dalej bije, niech się uśmiecha do wszystkiego, coś stworzył, także do rzeczy materialnych, ale daj mi serce wolne. Bo masz rację, to wszystko, co na ziemi, a co materialne, nie jest wieczne. Tylko Ty jesteś wieczny. Gdybym do kogoś w sposób niezapamiętały się przywiązał, gdybym do czegoś w sposób szalony się przywiązał, a co przecież prędzej czy później umrze, przestanie istnieć. Serce może zbyt bardzo cierpieć. Może mu będzie trudno znieść taką rozłąkę.
Trzeba być wolnym, bo wierzę, że to, co mi dałeś na ziemi, dasz mi stokroć więcej w niebie. I dlatego zaczynam rozumieć, że, że trzeba sobie gromadzić skarby, ale w niebie. Co to znaczy? Tu jednak gromadzić mogę. W niebie. Jak to rozumieć? Mam gromadzić to, co niebieskie, co wieczne. Mam żyć na ziemi, ale polegać na niebie. Wszystko przeminie, sam to powiedziałeś. Zostanie niebo. Niebo, które pomieści wszystkie dary ziemi, jeszcze stokroć więcej otrzymam. Te skarby niebieskie to przede wszystkim i najpierw miłość Twoja. Miłość jest wieczna. Ty jesteś miłością. Moje serce tak zostało stworzone, że tęskni za miłością. Strach pomyśleć, że rzeczy ziemskie, które nie są wieczne, mogły mi przesłonić, przysłonić to, co wieczne. Nie chcę, żeby tak było. Chcę rzeczywiście gromadzić to, co wieczne. Chcę nade wszystko w sercu gromadzić miłość i wiarę, która mi pomaga zawsze wierzyć w miłość. I nadzieję, która pomaga mi marzyć i nigdy nie zwątpić, że miłość Twoja jest wieczna. A więc odkryłem mój największy skarb. Miłość. Ktoś by powiedział, ależ wielkie odkrycie. Tak, myślę, że serce potrzebuje odkryć. Odkryć miłość. Potrzebuje uwolnić się od tego wszystkiego, co ją zakrywa, albo co ją może zakryć w moim życiu. Co osłabia w moim życiu miłość? Co osłabia w moim życiu wolność, bez której miłość nie istnieje?
Muszę jeszcze przed spoczynkiem o tym pomyśleć, by Ci oddać to wszystko, co sprawia, że, że nie jestem wolny. Są takie rzeczy, które prowadzą do korozji, powiedziałeś, które niszczą. Serce, które koroduje. Jaki to smutny obraz, jaka niebezpieczna rzeczywistość. Nie chcę serca zardzewiałego. Nie chcę serca, które niszczeje. Chcę serca, które codziennie odmładzane przez miłość może bić z radością dla Ciebie i innych i cieszyć się tym wszystkim, co na ziemi, zawsze pamiętając, że mam to od Ciebie, że Ty jesteś miłością, wieczną miłością. Więc gdzie skarb mój, tam serce moje. To tak jakbyś mi powiedział, wybieraj. Wybieraj, przy czym chcesz, aby spoczywało Twoje serce. Wybieraj, czym chcesz, aby żyło Twoje serce. Tym, co doraźnie daje Ci przyjemność, z czego serce ma także korzystać. Serce jest tak stworzone, że także cieszy się przyjemnością, tą, która nie niszczy, która mnie nie plądruje, nie zniewala. A więc jest miejsce dla przyjemności w sercu, ale przyjemność nie może serca wypełnić. Nie chcę jedynie związać serca z przyjemnościami. Więc gdzie skarb Twój, tam serce Twoje. Chcę, by moje serce było przy miłości, przy Tobie. Ale jest jeszcze druga sentencja, niezwykle obrazowa. Potrafisz przemawiać, Jezu, do, do wyobraźni. Rozpoczynasz dosyć enigmatycznie, jakby tajemniczo. Mówisz, lampką ciała jest oko. Tak. Lychnos to jest słowo lampka. Lampka, wiemy, to naczynie. Naczynie, które zawiera oliwę, a oliwa karmi maleńki knotek. A knotek nakarmiony daje światło. Nieraz może dawać duże światło. Mała lampka na wielkiej przestrzeni ciemności potrafi być zbawiennym światłem.
Używasz tego obrazu, by powiedzieć o tym, czym jest oko w moim ciele. Ale to dopiero przedsionek tej prawdy, którą przede mną odkrywasz. Rzeczywiście, oko jest jak lampka. Jeśli w moich oczach jest światło, jest światło radości, światło pokoju, światło miłości. Jeśli moje oczy, oczy są rozświetlone, wtedy wszystko dookoła wydaje się dla mnie rozświetlone, świetliste. Tak mówi zresztą u Mateusza. Całe ciało Twe będzie świetliste. Jakie to piękne pomyśleć, że mogę cały świecić, cały być przeniknięty światłem. Ale wszystko zależy od moich oczu. Tutaj wraca mi pewna rabiniczna mądrość, która czytając pierwsze stronice Biblii mówi, że Adam, kiedy został stworzony przez Boga, cały wypełniony Jego miłością świecił. I jego oczy były pełne światła, i skóra przepuszczała światło. I gdziekolwiek spojrzał, widział miłość, kontemplował miłość. Tak będzie w wieczności. Kiedyś będziemy mieli takie oczy, które będą kontemplowały miłość, będą, będą się nią cieszyły, nieustannie zdumiewały. A to zdumienie będzie zawsze nowe. Ale potem stało się coś niedobrego, mówi mądrość rabiniczna. Kiedy człowiek zgrzeszył, grzech wprowadził ciemności, jakby przysłonił światło. Nie zabrał go, nie zabrał, nie unicestwił tego światła, ale je przysłonił. Oczy zaczęły chorować. I dlatego Jezus mówi, jakby przypominając tę prawdę, jeśli zaś oko twe jest złe, całe ciało twe ciemne jest. Złe oko. Złe oko to takie, które patrzy na to, co złe i tym się karmi. Złe oczy to takie, które kontemplują zło. To zło jak może być kontemplowane? Może. Bo zły zawsze przychodzi do nas z tym, co złe w opakowaniu, pozornie dobre. Ile jest niedobrych rzeczy, zgnitych od środka.
W pięknym opakowaniu. Rzeczy, które nie mogą dać życia, a które kontemplują nasze oczy. Szybko spostrzegamy się, jeśli mamy dobry kontakt ze sobą, że jeśli moje oczy nakarmiły się tym, co złe, zmysłowo złe, moralnie złe, czuję w sobie ciemności. Nie czuję się z tym dobrze. Jakbym zjadł coś niestrawnego. Bolą mnie wnętrzności. Czuję, że jestem w ciemnościach. Ale jeśli oczy są rozświetlone, jeśli karmią się tym, co jasne, piękne, dobre, światło będzie we wnętrzu. Jeśli więc światło w tobie ciemnością jest, o, jak wielka to ciemność. I zacząłem łączyć te dwie sentencje. Miłość jako skarb mojego serca. Serce jest tym okiem. To, co w sercu, to w spojrzeniu. Jeśli serce czyste, to i spojrzenie czyste. Jeśli w sercu jest światłość, to i w spojrzeniu jest światłość. Jeśli w sercu jest miłość, to i oczy patrzą z miłością. Jeśli w sercu jest wiara do Boga, wszędzie, gdzie spoczną oczy moje, na wszystko patrzą z wiarą, że to stworzone przez Ciebie, że Ty mi codziennie dajesz, jak powiedziałem wcześniej. I odkryłem także, że tym skarbem miłości, który mam zachowywać w sercu, jest Słowo Boga. To Słowo Boga, które jest miłością, a które mnie stworzyło. To Słowo będzie chroniło mojego serca. Słowo Boga, którym będę się karmił, będzie mi pomagało gromadzić miłość, Jego miłość w moim sercu. Słowo, które będzie obmywało moje oczy, będzie czyniło je czystym. Dziękuję Ci za te dwie sentencje. Mogę już pójść spać. Ile mądrości wlałeś w moje serce. Serce rośnie. Chcę żyć na nowo. Chcę gromadzić tylko to, co jest wieczne. A to, co jest wieczne, pomoże mi dobrze cieszyć się także tym, co doczesne. Ważne jedno, bym nigdy nie zgubił tego skarbu, który pomogłeś mi odkryć.
Miłości, a będę go strzegł, zachowując Twoje słowo. Święty Bernard mi powiedział kiedyś, piękna to sentencja zachowywana w Kościele. Zachowaj słowo, a słowo Boga zachowa Ciebie. Zachowa Twoje serce w czystości, w świetle. Z wdzięcznością stańmy przed Jezusem, poprośmy o Jego błogosławieństwo na tę noc. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę Wam dobrej nocy.